Cześć! Dziś zapraszam na keto makaron z twarogiem w dwóch wersjach. Pierwsza z boczkiem wędzonym, boczek już mam pokrojony i teraz smażę na patelni, dodaję cebulkę, dodałam również słoninę wędzoną i czekam, aż zrumienią się. Mieszam co jakiś czas. Teraz dodaję makaron konjac, u mnie shirataki. Bardzo dobry makaron bez zapachu tego specyficznego, który często można spotkać w makaronach konjac. Teraz dodaję po kilku minutach dodaję tłusty ser, tłusty twaróg, przyprawy, mieszam tak, żeby całość była gorąca. Przekładam i gotowe pyszne, pożywne jedzenie w stylu keto. Druga wersja będzie na słodko. Na patelni mam już rozpuszczone masło. Dodaję makaron ten sam, czyli konjac shirataki, dodaję erytrytol, mieszam. Po kilku minutach dodaję śmietanę, dodaję twaróg, mieszam, czekam, aż całość odparuje i po kilku minutach jedzenie gotowe. Posypuję dosyć obficie cynamonem, do tego garść orzechów pekan i pyszne jedzenie gotowe. Więcej prostych keto inspiracji znajdziecie w moich e-bookach. W prostym keto mnóstwo pomysłów na cały dzień. Do następnego razu, pa pa!